Niech a jest równe minus dwa i b jest równe trzy, wartość wyrażenia a do potęgi b odjąć b do potęgi a jest równa. Żeby rozwiązać to zadanie, musimy podstawić w miejsce literki a do naszego działania minus dwójeczkę, czyli w tym miejscu i w tym miejscu, natomiast w miejsce literki b wszędzie podstawiamy trzy. Więc przepiszmy to działanie. W miejsce a podstawiamy minus dwa i to, uwaga, musimy dać w nawias do potęgi trzeciej, odjąć b, czyli w naszym wypadku trzy, do potęgi a, czyli do potęgi minus drugiej. I musimy to rozwiązać. Minus dwa do potęgi trzeciej, czyli to jest minus dwa razy minus dwa razy minus dwa, czyli będzie to minus osiem. Odjąć trzy do potęgi minus drugiej. Pamiętamy, że minus, który jest w potędze, odwraca nam liczbę, czyli możemy to zapisać jako jedna trzecia i to jeszcze będzie do potęgi drugiej. Czyli zobacz, ta jedna trzecia wyniknęła z tego, że podnieśliśmy trzy do potęgi minus pierwszej, do potęgi ujemnej, ok? Równa się minus osiem, odjąć i teraz podnosimy sobie tylko jedną trzecią do potęgi drugiej, a to będzie jedna dziewiąta, czyli jedna trzecia razy jedna trzecia. Minus osiem minus jedna dziewiąta to będzie minus osiem i jedna dziewiąta, czyli mamy dwa długi, które dodajemy do siebie. Takiej odpowiedzi nie ma, bo musimy zamienić to jeszcze na ułamek niewłaściwy, czyli dziewięć razy osiem to jest siedemdziesiąt dwa, plus jeden to będzie siedemdziesiąt trzy, czyli minus siedemdziesiąt trzy dziewiąte. I jest taka odpowiedź, odpowiedź C. Jeśli szukasz sposobu, jak dobrze przygotować się do matury z matematyki, zobacz mój najnowszy kurs maturalny online z gwarancją zdania matury po przerobieniu kursu. Wersja demo kursu jest całkowicie bezpłatna, więc przetestuj ją i zobacz, czy kurs pomoże Ci lepiej napisać maturę. Skorzystaj również z innych bezpłatnych materiałów wideo na moim kanale, które nagrałam specjalnie dla maturzystów, na przykład film o dziesięciu błędach, jakie najczęściej popełniają maturzyści oraz na przykład o tym, jak korzystać z tablic maturalnych, które masz na maturze. To są rzeczy, które absolutnie musisz wiedzieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury!